Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiejszym tematem będzie fotografia ogrodowa. Dlaczego warto robić zdjęcia z, z czterech pór roku i archiwizować je? Bo po latach zawsze można do, dosięgnąć do tych zdjęć, zobaczyć sobie, jak myśmy po prostu tworzyli kilka lat temu ten ogród, jak on po prostu wyglądał, przemyśleć pewne sprawy, co się zrobiło dobrze, co się zrobiło źle. Można to robić za pomocą telefonu, choć ja polecam kupić sobie, jeżeli nie macie, coś ze starszych aparatów, a mam ich naprawdę wiele, bo mam i prof- profesjonalne aparaty, z których czasami korzystam. Mam i podręczne takie aparaty Kodaka, małe, zgrabne, które robią stare, piętnastoletnie aparaciki, które robią zdjęcia piękne i za niewielkie czasami pieniądze, czasami sto do stu pięćdziesięciu złotych można się zaopatrzyć w taki aparacik. Wygodną sprawą jest to, że możemy szybko wyciągnąć kartę S D, szybko wrzucić na komputer czy laptop i w takich jesiennych właśnie już czasach czy zimą można sobie po prostu sięgnąć do takiego archiwum. Także twórz biblioteki, bo po latach pewne nasadzenia, które już naprawdę czasami nie ma, ale można zobaczyć, jak one mi rosły, czy coś tam kwitło. Z pewnych powodów musieliśmy usunąć, bo i mnie się to zdarzało. Także naprawdę warto robić takie archiwum, a uwierzcie mi, że czasami nawet w porą zimową, jak pięknie posypie śniegiem, też warto po prostu sobie otworzyć takie archiwum, pospominać. Każda pora roku jest dogodna, od wiosny do jesieni i zimy. Zawsze coś tam po prostu warto uchwycić i stworzyć sobie takie biblioteki, archiwum, bo każda jesień, zima, wiosna jest inna i warto sobie powspominać, zrobić sobie kawkę czy herbatkę i usiąść i powspominać czy ewentualnie coś poprawić w ogrodzie, bo coś mi nie pasuje, i powiedzieć żonie, mężowi: wiesz co, musimy coś tutaj zmienić, coś przearanżować. A naprawdę warto mieć takie archiwum, mieć spojrzenie na swój ogród, czy coś przekomponować. Także naprawdę zachęcam do tworzenia takiego archiwum, bo naprawdę warto mieć takie biblioteki potworzone. Już nie macie wtedy zimą pracy na ogrodzie. Wówczas można sobie po prostu archiwizować takie zdjęcia, opisać, bo naprawdę warto. To tyle w tym temacie na dzisiaj. Dziękuję serdecznie.